Mandżury już gotowe, zaraz idziemy do
Żeby tam rozpoznawał twarz, wymazywał.
Mandżurii.
mandżurni właśnie lub szambonurni. Będziemy się dzisiaj taplać w błocie. Jest tak tam w środku jak na Marsie, także mimo że obiekt nie jest zbyt długi, to będziemy mieli frajdę, bo będziemy sobie brnąć w takim fajnym błotku. Dziki najbardziej lubią w barłogu się tak barłożyć. I tak idziemy właśnie. Benny, dawaj!
Tak jak jest jedną ręką właśnie.
I proszę bardzo, Marek idzie, a z tyłu Benjamin, Benny. Na narty idzie, jak widzicie, do Szambonurni. Na Małysza, panie Benny. O, właśnie, zjazd na Małysza i skok. Tylko że Małysz skacze bez tych kijków, nie? <laughs> I za chwilę wodujemy naszego pontona.
Titanica.
Titanica. Zostawcie Titanica, tam zawsze gra muzyka. Jak nazwać, wiesz, Benny, nie Titanic, ponton.
Ponton.
No to była koncepcja tak, Durex, ale on za bardzo y, współcześnie.
Nie, amerykański. Za bardzo amerykański.
Y, y, Unimil, lepiej, nie?
Pewnie.
No patrz, u, u, Unimil umili ci życie. Zobaczcie, jak jest ciasno w obiekcie. Praktycznie woda sięga, znaczy z tym mułem pod, no tu już się tak rozszerza. Ale, panie Sławku, prosimy o podświetlenie. I możemy zobaczyć, jak pięknie się te frakcje tutaj, takie koloidalne wręcz robią. Wygląda to jak na filmie e, Tarkowskiego Solaris. I tam był taki właśnie fraktalny, koloidalny ocean. Idziemy, zobaczcie. No jest po prostu bagnicho. Tu nam się te, mówię, osady koloidalne takie robią. Pięknie buzuje, jak na Solarisku. U Stasia Lema. Chłopaki przedzierają się, uciekają z Polski, przedzierają się za granicę.
Już muszę wy wyciągnąć nogę, bo...
Sławek idzie jako czujka pierwsza. Naszą ucieczkę nasz strategiczny sponsor sponsoruje. Chodzimy akurat, zobaczcie teraz, w strefę deszczu jaskiniowego. Mamy tutaj Infiltrację H dwa O, która przecieka sobie grawitacyjnie w dół. No i tutaj nam do chodnika kapią krople, daje to bardzo ładny efekt. O, proszę bardzo, zobaczcie, jak wygląda eksploracja. Błotny świat. Pięknie paruje, zobaczcie, jakie ładne są efekty. Więc jest tutaj temperatura kropli rosy.
Otwory strzałowe, nie, otwory wiertnicze, normalne.
Tak. Wiertnicze są, tak?
A, są rzeczywiście.
Tak. Marco Polo jeden i Marco Polo drugi. Jeden był w Indiach, drugi był w Japonii. <laughs> Popatrzcie.
Zamawiał z, z Alibaby, więc musiał sam odebrać towar.
Tak. Tak. My teraz korzystamy właśnie z,
Dobrodziejstw chińskiego rynku.
z dobrodziejstw, tak, nowego rynku, nowego jedwabnego szlaku, szlak by go trafił. I na przykład mamy Alibabę właśnie. Co tam jeszcze mamy?
AliExpress.
AliExpressa.
Pan
I zobaczcie, jak wygląda strefa spa. Marek, idź właśnie po tamtej stronie, bo zaraz będziecie mieli obwałki. O, teraz idź, ale trzymaj się właśnie, bo tam chodzi mi o to, żebyś
Teraz jest pośrodku.
Tak, no szambo największy po lewej.
zobaczył
Bo ja się
tam. O.
A.
Oj, widzisz?
śmieję, bo, bo to kilku jakiś
Patrz.
O.
musi być, nie?
I teraz zobacz, co się dzieje, nie?
I jest drobny problem.
O, o.
Bo jak wyciągasz jedną nogę, to zapada się druga.
To druga idzie, bo jest tak.
Tak.
Więc delikatnie można przesunąć do przodu, ale za chwilę i tak się przesunie. Więc w zasadzie pedałujesz w miejscu.
Tak.
Masz dwadzieścia centymetrów na zapas, uwaga.
Piękna rzecz. Liczniczek nam śpiewa, bo my lubimy.
Janek nie patrzy, że giną ludzie.
Patrzcie, trzeba się tonąć, a licznik śpiewa, widzicie?
Ludzie, licznik śpiewa.
Przesuń się trochę w kadr.
Musi być. O. Ale dzisiaj jest cienko, dzisiaj jest normalnie. Chociaż ja mam tutaj już, Sławek mówił, że mi się przestawiło.
No.
Ja jak mam nawet trzynaście czy piętnaście, to u mnie pisze normal.
No ale u, mnie, u nas jest norma też.
Aha.
Tak, u mnie jest norma.
No.
Taka jest normalna, to jest właśnie.
Nie mamy żadnego spa dzisiaj, niestety.
Tak. Dobrze. I płyniemy sobie dalej. Nasi strategiczni sponsorzy, mamy torby na ubrania, zauważcie.
Ska, po środku skała jest po prostu.
No tutaj panowie deska.
Uważajcie. Tu mamy mąciaka.
Tu jest mączek.
Bo trzeba mącić tutaj.
Ale
Tak, i tam strefa obwałów, uważaj, tak?
Tak, tak.
Bo to chyba też i dlatego, że tu mi wygląda na sporo tego grafitu, wiesz?
No właśnie, te łupki tutaj, zauważcie. Tak?
Tak?
Łupki grafitowe zaczynają się pojawiać. A tu mamy plażę piękną, zobaczcie. Plażing, smashing. Taki radonowa plaża. Plaża Radonowa Beach. Przychodzimy, kładziemy się w tym błocie. Yy, okładamy się tak jak borowiną, bo to ma swoje właściwości.
Wyświetlam?
I wygrzewa nam wtedy te kości nasze, wszystko i dolegliwości mijają.
Marek Fotos.
Piękna strefa. Sławek, poprosimy o podświetlenie. W tym miejscu mamy zjawiska krasowe. Tutaj, tak.
Zobacz.
No patrzcie, jak to ładnie wygląda. Mamy strefę dyslokacji i kontaktu. Kontaktują nam się tutaj skały gnejs, gnejsowe. Strefa troszkę złupkowania. No i mamy skałę już wapienną. Oni tutaj piszą, że to są wapienie krystaliczne. No to więc należy to traktować jako przeobrażone wapienie, a więc marmury. I patrzcie, milusińscy zaczynają nam piskać. Patrzcie, złoty sześćdziesiąt cztery. Normal. Sławek, u ciebie jak?
zero pięćdziesiąt dwa było i był high, no bo powyżej zero trzydzieści sześć to jest już, zero trzydzieści trzy to już jest wyżej normy.
Aha. Więc wchodzimy w strefę Marii Curie Skłodowskiej z Radomkiem. Maria Curie, bardzo dobra. Nasza rodaczka, która odkryła dwa pierwiastki. Jesteśmy bardzo dumni z niej.
A gdzie ona, gdzie ona ma ten, ten, ten tam na końcu, czy pochowana jest?
O, tu. Gdzie jest pochowana? W Paryżu chyba jest, tak?
A nie tu na końcu?
No tu może jest na końcu pochowana, ale powiem wam, że w czeskim Jachymowie jest Muzeum Marii Curie Skłodowskiej, bo stamtąd rudę Maria Curie brała do swoich badań na Sorbonie w Paryżu, w swoim laboratorium z mężem Piotrem Curie. Miała właśnie rudę z Jachymowa. I w Jachymowie Maria Curie jest, no, można powiedzieć, tak wystawiona na piedestał. Nawet wyobraźcie sobie, że jedno z takich spa tam, bo tam jest uzdrowisko, leczą na bazie radonu, to też nazywa się Curie. Dbają o pamięć o Marii tam. I to nas bardzo cieszy.
trzy siedemdziesiąt, trzy osiemdziesiąt.
A było cztery.
A było cztery. Widzicie, spada, bo to się waha, powiem wam. To, co tutaj mamy, mamy już obwał i mamy, zobaczcie, marmury smużyste. To są te tutaj skałki. O, tu jest cudowna.
Silnika robiłeś?
O, i te smugi takie. Co ciekawe, poświećcie tą frakcję tutaj. cztery czterdzieści sześć, patrzcie jaki skok, pięćdziesiąt sześć. Widzicie, jak leci? Każdy taki impuls to jest szczyt. Im więcej tych impulsów, znaczy się, że więcej jest tutaj radonu w powietrzu.
Jak ogarnąłeś się?
Podciągnąć na.
Dobra. Piękne strukturki osadowe i proszę bardzo, idziemy dalej. I Benny lustruje swoje przyszłe lokum.
W razie kryzysu.
W razie kryzysu już jako preppers wie, gdzie uciekać.
Wie gdzie uciekł. Tylko że po, po wojnie nuklearnej tutaj też jest promieniowanie.
<laughs> Tak, tak. I Marek na końcu. Powolutku sobie chłopaki idą. Uwaga, bo tu jest dosyć głęboko. Rizomorfy na ścianach. A tutaj siadamy i oglądamy piękny marmur smużysty. Mamy tutaj też wysięg. Fragmenty da- dawnego belkowania, bo widzę, że drewno już jest rozłożone. Po drugiej stronie artefakcik. No i na wiertło. A żeby zobaczyć właśnie ten artefakcik, proszę bardzo. O. Jest, jest. Marian właśnie dwa dni temu miał urodziny i do tej pory trzyma go forma. Po imprezie. W piciu właśnie. I proszę zobaczyć, zadowolony, zadowolony. Wątroba jeszcze się trzyma, nie? Jakoś przeszczepu jeszcze nie było.
Jak na agrafkach.
Aha, jak na agrafkach, ale co? Na wina się przerzuciłeś ostatnimi czasy, tak?
Tak, tak.
Wina są lepsze.
Co się nawinie, to.
To, co się na winie, to się kupuje. Chociaż oczywiście wiadomo, te wina są lepszej marki niż kiedyś były.
Bo kiedyś to były te siarczyn.
Ale też siarczyny zawierają.
Wiem, bo czasami szklankę wypiję, mnie głowa boli. Jedną.
No ale to dobrze zawierają, bo inaczej trzeba by sobie je dosypywać specjalnie.
No. Tak.
A to też, a to też kosztuje.
Tutaj mamy Krzysia. Krzysiu właśnie jest specjalistą od słoniny i bimberku. I on właśnie raczej gustuje z racji tego, że jest młodszy, w silniejszych trunkach.
Pracuję w podziemiu alkoholowym i tłuszczowym, co, co gorsza.
Podziemie alkoholowy. <laughs> Właśnie. I tłuszczowy, tak. Omaszcza się i opija.
Na półce, wiadomo, lufa, i nagle mu się zatrzasnęły drzwi z tyłu. Został już na półce. No zamknęło. No, nic mu się nie stało, bo odratowali go, prawda, ale, no, ale po prostu w pewnym momencie nie miałem wrócić.
I proszę bardzo, jak zawsze teraz zdjęcie już takie do portfolio, żeby nas przyjęli do pracy. Proszę bardzo, jakie ładne.
Lokujemy produkty.